Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak dokładnie wystawiam swoje Lego, jak robię takie mini wystawki i jak używam do tego tych bardzo fajnych gablotek Lego. To są oryginalne gablotki Lego, za chwilę zobaczycie ich jeszcze pięć. Ta jest nadal pusta, ponieważ czeka na wypełnienie. Myślę, że to się będzie działo bardzo powolutku i to też jest bardzo fajna opcja, bo muszę Wam szczerze powiedzieć, że możemy sobie coś budować po kawałku. Jeśli nie mamy dużo miejsca, to możemy sobie kupić taką gablotkę i wystawić w niej najbardziej ulubioną Lego rzecz, jaką macie. I też budować po kolei. To jest troszeczkę tak, jak ja na przykład, za chwilę Wam pokażę, zbieram minifigurki i, yy, i bardzo fajnie się wypełnia te, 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 te miejsca minifigurkami. Wygląda to fajnie, to jest taka kolekcjonerska część tej całej przygody z Lego. Cześć, w tej krótkiej przerwie chciałbym Was zaprosić do lajkowania, komentowania, subskrybowania, polecania tego filmu wszystkim innym fanom Lego lub tym osobom, które po obejrzeniu tego filmu staną się fanami Lego. Cześć! Gablotki są, jak widzicie, ta jest w kolorze takim piaskowym, bardzo mocno kojarzy się z Harrym Potterem, no bo zamek tak nawet tutaj wyświetlony, yy, znaczy nadrukowany, yy, jest w tym kolorze, ale także z Gwiezdnymi Wojnami, ponieważ na Tatooine bardzo dużo rzeczy jest yy, w tym kolorze, mnóstwo setów Lego ten kolor bardzo mocno używa. Myślę, że on chyba też jest tani dla Lego. Takie mam po prostu podejrzenia. I ta gablotka, gablotka na chwilę obecną jest zamknięta, ona jest zaklejona. Widzicie na niej taki dość dziwny nalot i to nie jest kurz, tylko w mieszkaniu, w którym mieszkam, używam nawilżacza do powietrza i nawilżacz zostawia taki pyłek, który bardzo ciężko się ściera z czegokolwiek, więc gablotka chroni świetnie przed kurzem i przed tym pyłkiem, no i też przed uszkodzeniami. To jest tak naprawdę ważna ochrona przed tym, jak coś sobie zbudujecie, żeby to po prostu nie spadło, nie roztrzaskało się, nie pogubiło. I bardzo dobra opcja też dla dzieci, to też chciałbym Wam polecić, ponieważ można bardzo fajnie próbować uczyć dzieci budować w obrębie tej gablotki. Mamy sześć takich płytek, każda płytka może być jakąś scenką, albo w ogóle ta cała gablotka może być też częścią większego, większej budowli, którą, którą możemy potem zabezpieczyć i dziecko może to postawić sobie na półce i pokazywać wszystkim. Oczywiście wiadomo, że z małymi dziećmi jest troszeczkę trudniej z tym, że tak powiem, wystawianiem, ale znam dzieci, które potrafią dbać o zestawy, nie psują ich, nie rozkładają, znaczy nie psują. Wiadomo, że Lego jest od tego, żeby budować, ale potrafią wy, wy, wystawiać sobie różne swoje ulubione zestawy. Także tak to wygląda. Sześć płytek. Ja bardzo lubię w ogóle ten rozmiar. Bardzo fajnym też zadaniem dla dorosłych, którzy lubią Lego, czyli dla folii jest to, żeby zbudować sobie scenkę na przykład w obrębie takiej wielkości płytki, czyli osiem na szesnaście. I teraz pokażę Wam, jak zbieram minifigurki. To jest seria ostatnia, która wyszła. I tutaj będzie łatwiej to zobaczyć, bo dla każdej serii buduję taki podeścik. Ja teraz to zdejmę. Trzeba uważać po prostu przy zdejmowaniu, Każda miniseria otrzymuje ode mnie taką podstawkę. To jest troszeczkę jak zdjęcie klasowe, pewnie kiedyś takie mieliście. Osoby niższe trzeba ustawić po prostu gdzieś tam na podwyższeniu, ale też ciężko by było wy, yy, zrobić zdjęcie po prostu bardzo szeroko minifigurką, czy w ogóle też uczniom w klasie. I tutaj też mamy różne elementy poprzyczepiane do tej płytki i wygląda to z boku tak. Ja po prostu zrobiłem takie podejściki i na tych podejścikach stoją sobie minifigurki. I to się bardzo dobrze sprawdza. Jedyny, jedyna rzecz, na którą trzeba uważać, żeby po prostu budować dosłownie do tej linii, żeby nie uszkodzić minifigurki, żeby się nam nie rozleciała przy zamykaniu, co czasem mi się niestety udaje, kiedy, kiedy coś prezentuję. Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o jedną serię, to jest seria dwudziesta szósta. Bardzo fajna. Zresztą będziemy sobie tutaj o minifigurkach na kanale więcej opowiadać. Jak widzicie, jest zabezpieczona, spokojnie sobie stoi, fajnie to wygląda. Ja teraz Wam pokażę, jak wygląda taka gablotka wypełniona już po sufit, bo tutaj jest mój mały skarb. To, co bardzo lubię, czyli serię od dwudziestej w górę do dwudziestej szóstej. Przyznam się szczerze, że zacząłem dopiero od dwudziestej, więc może jak będę miał trochę więcej środków, to pójdę też w dół, będę próbował dokupić te figurki, oczywiście już teraz używane w większości, ale na chwilę obecną uważam, że no, fajnie udało mi się zacząć od serii dwudziestej. I każda taka seria, jak widzicie, ma swój podstawek. Generalnie z serią dwudziestą jest tyle problem, czy problem, trzeba się cieszyć, że Lego dało nam szesnaście minifigurek w tej serii i bardzo trudno je tutaj troszeczkę tak kompaktowo ułożyć, ale potem mogłoby się wydawać, że było prościej. Wcale nie, bo Lego na przykład w serii dwudziestej pierwszej dało nam centaura i kobiet, dziewczynkę w kostiumie pilotki, plus jeszcze dziewczynę z delfinem, więc to są figurki, które zajmują dość dużo miejsca i trzeba je dobrze rozplanować, żeby one się w tym kadrze zmieściły, tego te szesnaście na osiem. Więc te elementy po prostu zauważyłem, że w, w, w seriach, w których nie ma tyle minifigurek, trochę Lego nadrabia ilością tych akcesoriów, ale mogę się mylić, jestem ciekaw, co Wy myślicie. Także macie tutaj serię, niektóre bardziej udane, niektóre mniej. Oczywiście uważam, że wszystkie minifigurki są genialne, ale będziemy sobie też o nich mówić. Będę Wam mówił, które warto sobie obejrzeć, zamówić i do czego mogą się przydać. Także tutaj macie wygląd gablotki dwadzieścia, seria dwadzieścia do dwadzieścia pięć i kolejne serie też będą tutaj wchodzić. Ja nie zbierałem wszystkich serii, muszę się też przyznać, bo na przykład nie jestem fanem Marvela, więc ominąłem sobie serię Marvela. Mam jeszcze serię drugą Harry'ego Pottera, którą tutaj chyba wrzucę sobie.
Ale nie zbieram wszystkich. Tak samo Muppetów nie zbierałem i Looney Tunes nie zbierałem, czyli innych takich też rzeczy. Kolejna opcja, którą widzicie, to jest no, moja najważniejsza gablotka w życiu. Są to wycinki zestawów Władcy Pierścieni, oryginalne. Jeden kupiłem nawet jeszcze Mines of Moria nieużywany, więc go otworzyłem. dziesięć lat gdzieś tam przeleżał u kogoś. Więc y, całe zestawy mam, tylko no, oczywiście ciężko je tak wystawić, żeby się nie kurzyły. A kurz to jest po prostu straszna, straszna rzecz. Dlatego zdecydowałem, że będą to scenki, w których jakby dzieją się, y, które dzieją się tutaj w, w filmach. No, takie, takie zestawy mam, więc takie scenki udało mi się zrobić, ale moim największym osiągnięciem tutaj było mieć właśnie Mines of Moria. Bardzo lubię figurkę Gimliego, kocham ją po prostu, no i też mam całą drużynę pierścienia tutaj, yy, udało się ją zebrać. Także to jest drugi pomysł, jak można swój ulubiony, że tak powiem, temat wystawić i co jest ważne, no nie zabiera to dużo miejsca, jeżeli, orient-, jeżeli skłaniacie się, żeby zbierać tylko jedną rzecz, to będzie Wam prościej, jeśli jesteście fanami na przykład D C, będzie Wam o wiele prościej. Dlatego ja też stwierdziłem, że muszę się już zacząć ograniczać do pewnych tematów, bo nie da się zbierać wszystkiego ze względu na po prostu miejsce i pieniądze. Druga opcja, tutaj też cały czas nawiązujemy do Władcy Pierścieni, to są BrickHeadsy. Niektórzy je kochają, niektórzy je nienawidzą. Ja, ja je uwielbiam. Uważam, że reprezentacja postaci z takimi dużymi głowami to jest w ogóle też nawiązanie do Fun, Funko Pop, chyba jeśli dobrze kojarzę tą serię tych takich figurek gumowych, w których są takie duże główki. Moim zdaniem Lego zrobiło strzał w dziesiątkę. Ja uważam, że to są świetne rzeczy, bardzo fajne kolekcjonersko przede wszystkim. Tutaj już nie mówimy raczej o tym, żeby młodsi wielbiciele Lego się nimi zachwycali. Ciężko im czasem, z tego co obserwowałem, dając takie zestawy, jakby zrozumieć kontekst, tak? Tego, że to jest kolekcjonerskie, że to można zbierać, mamy tutaj fajną postać. Oczywiście próbujcie, próbujcie dzieciom to zaszczepić, to jest bardzo fajna rzecz. Ja w każdym razie zdecydowałem, że tutaj po prostu umieszczę sobie BrickHeadsy. Można jeszcze byłoby je ścisnąć tutaj trochę w lewo, Balroga przesunę pewnie na dół, Legolas i Gimli pójdą do góry. Zresztą widzicie tutaj, może to będzie widać różnicę w kurzu. Jakby na gablotce oczywiście też mamy ten nalot, ale Gandalf i Balrog byli pierwszymi BrickHeadsami, które sobie złożyłem, bo się nie mogłem już po prostu doczekać, zanim jeszcze przyszły gablotki. I one są trochę zakurzone, za to na przykład już inne BrickHeadsy są czyściutkie, bardzo ładnie wyglądają. Te gablotki oczywiście ja dopiero co zdjąłem z półki, więc musicie mi wybaczyć, że nie są idealnie czyste, ale ten nalot bardzo ciężko się też ściera. I to jest kolejne zastosowanie gablotek, ale chciałbym Wam pokazać jeszcze jedno, takie już moje trochę autorskie.
I tutaj mamy dwie scenki. Jedna scenka to jest taka udawana scenka, która nigdy nie miała miejsca, mianowicie taka imprezka w jakimś kosmicznym barze, w którym spotykają się różni bohaterowie z też z jednej serii, którą bardzo lubię, czyli ze Star Warsów. No i mamy tutaj R dwa D dwa jako barmana, Yoda wszedł na blat, Vader już się trochę przewrócił, może jest zmęczony. R dwa D dwa podaje piwo. Mamy tutaj oczywiście księżniczkę Leję, która śpiewa, no i Stormtroopera, który gra na pianie. I to też właśnie kiedyś pierwszą gablotkę, którą kupiłem, bardzo mnie tutaj zainspirowało, bo mówię, mam mało miejsca i chciałbym, chciałbym sobie zrobić taką gablotkę z różnymi fajnymi tematami, które lubię. I powyżej to, co widzicie, to jest mój autorski projekt, tutaj inspirowany serialem. Wiem, że był taki zestaw. Jest potwornie drogi, niestety, ze względu na, na to, że on wyszedł dawno, dawno temu i też był na niego ogromny popyt. Ja wtedy w ogóle nie wiedziałem o tym serialu, nie wiedziałem o Big Bang Theory, czyli teoria wielkiego podrywu. No i stwierdziłem, że zrobię sobie to sam. Jest to dosyć droga makieta. Czy droga, no ktoś powie, że droga, ktoś powie, że tania. W każdym razie próbowałem tutaj odtworzyć jak najbardziej ten, ten motyw ich salonu, w którym dzieje się sporo. Ale zdecydowałem, że uwiecznię naj, najśmieszniejszą scenę, którą uważam, czy w ogóle jeden z lepszych odcinków to chyba sezon trzeci, poprawcie mnie, jeśli się mylę, czyli nasi bohaterowie przebierają się za bohaterów, superbohaterów i wygrywają e, konkurs. Także e, chciałem to uwiecznić. Nie ma tu, mam jeszcze elementy do, do Emi Ama, Emi Amafla, już nie, ciężko będzie powiedzieć, e, i żony Stewarta, więc Bernadette, Amy i Bernadette, muszę je złożyć. Będą dosyć podobne, ale wiadomo, że bez tych oryginalnych części, bo, bo, bo naprawdę tam Lego zrobiło świetną robotę, będzie ciężko ich odtworzyć. Tutaj była pewna e, łatwość, no bo oni są przebrani, więc nie muszą wyglądać jeden do jeden. W każdym razie musiałem kupić trochę różnych figurek, szczególnie dla e, Leonarda, który jeszcze figurkę Green Lantern i to jeszcze taką, jak była w, w tym danym odcinku, bo też trzeba wiedzieć, że tutaj trudność polegała na tym, że w wersji Batmana jest tak dużo, że ciężko było mi znaleźć dokładnie taką, tak jak ma Wolowitz tutaj. Także tak to wygląda. No i oczywiście z tyłu jakieś tam artefakty śmieszne, ale no, na chwilę obecną tak używam gablotek. Uważam, że to jest dobra opcja bez kupowania jakichś jeszcze bardziej takich e, customowych, bo można kupić customowe gablotki. Przed chwilą w ogóle jak to sobie tutaj poustawiałem, to pomyślałem, kurczę, można by było z tego do góry nogami zrobić fajne akwarium. Może ktoś na to wpadnie. Ja niestety nie mam czasu i możliwości, żeby sobie rybki tutaj ogarniać, ale takie małe akwarium z Lego do góry nogami, jeszcze można by było podkleić jakoś te płytki.
Kto wie, ciekawe, ciekawe. No dobrze, słuchajcie, tak wygląda moja kolekcja gablotek. Gablotki są spoko, bardzo je polecam. Tak jak mówię, mają różne zastosowanie. Chronią przed kurzem, chronią przed zepsuciem. Można sobie w nich budować, można je fajnie wystawiać, także polecam gorąco. I będziemy sobie omawiać też niedługo różne rzeczy, które jeszcze mam. Także zapraszam do subskrybowania i zostajemy w kontakcie. Cześć!